Dzień dobry, z tej strony Kasper. Dzisiejszy temat to będzie cheatday. Spotykam się po południu, bardziej koło 17, 18 z Wojtkiem i Jakubem. Dzisiaj będziemy jedli coś dobrego, jakąś pizzę, może burger, wejdzie jakieś piwko. Tak więc chciałbym Wam pokazać, jak ja podchodzę tak praktycznie pod taki dzień. Czego unikam, co zwiększam, jak to generalnie wygląda cały taki proces w praktyce. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda aktualnie forma. Może nie do końca jest to cheatday, tylko taki bardziej dzień, gdzie opuszczam zwykłe posiłki, a zostawiam kalorykę na produkty takie bardziej przetworzone. Też nie będę szalał, żeby podjadać się, objadać się pod korek. Myślę, że zamknę się w granicach 3-3,5 tysięcy kalorii. No może po 4 podbijemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast mówię, nie jest to jakiś mocny dzień jedzenia. 44. Wstałem dzisiaj o godzinie 6:30, wypiłem o 7:00 pierwszą kawę, teraz piję drugą, a z jedzenia nic nie ruszam jak na razie. Ewentualnie może zjem koło 13 jakiś taki lżejszy obiad w postaci warzyw i mięsa z kurczaka, jakiegoś chudego mięsa, bądź po prostu jakąś podaż białka, żeby przyjąć. I też przed wyjściem, przed spotkaniem wypiję porcję jogurtu proteinowego, może serek wiejski, może twaróg chudy. Zobaczymy, na co będę miał ochotę. Generalnie nie chcę wyjść powyżej 1000 kalorii, jeżeli chodzi o takie posiłki przed wyjściem, przed spotkaniem. Mamy już godzinę 13, dalej nic nie jadłem, natomiast teraz już idę do Biedronki kupić coś do zjedzenia. Tak myślę o jabłku i serku wiejskim bądź takim jogurcie białkowym, który ma 25 gramów w butelce. Mleczna Dolina, naprawdę dobry, a też jakoś nie ciągnie mnie, żeby coś zjeść, a chcę iść jeszcze podbić trochę aktywność, zrobić spacer taki półgodzinny, żeby tej aktywności jednak trochę było. To, co kupiłem, jest napój proteinowy, serek wiejski, jabłko i kiwi. Zjem 250 gramów serka, wypiję ten jogurt, zjem kiwi, zjem jabłko i to będzie wszystko, jeżeli chodzi o jedzenie przed wyjściem, a później to już wiadomo. Co na pewno wprowadzę, jaką zmianę w swoim życiu, to że będę robił zakupy mniej więcej o 6 rano. Byłem teraz, no jest sobota, 13 godzina, masakra, takie kolejki, że po Po prostu człowiek niepotrzebnie traci czas, czekając w tych kolejkach. Na szczęście miałem słuchawki, to mogłem czegoś sobie posłuchać. Natomiast wow, jeżeli chodzi o Poznań i markety, kolejki są niesamowicie długie. Tak więc jeżeli będę o 6 chodził, myślę, że uda mi się zaoszczędzić troszkę czasu. Podsumowując, pewnie to w tygodniu to będzie z 2 godziny więcej. 15 godzina i trzecia kawka. Trzymam mikrofon, bo nie wiem, czy będzie szumić, czy też nie. Ja już w trasie zrezygnowałem z pojechania autobusem, tylko idę na pieszo, żeby też nabić tej aktywności trochę więcej. W ręce mam jeszcze Pepsi Zero i z tyłu jeszcze mam jogurt białkowy, więc nie wiem, może go zjem, może nie, zobaczymy. Jogurcik proteinowy to też jest jedna z możliwości, jaką można wprowadzić właśnie przed takim wyjściem, no bo jednak to jest podaż białka, a białko jest też odpowiedzialne za sytość. Więc jeżeli wypijemy taką porcję białka przed wyjściem, przed jedzeniem, to prawdopodobnie zjemy mniej, niż byśmy tego białka nie wypili. Więc można próbować na sobie, testować. Polecam. I co powiesz, Jakub?
Że jestem bardzo, bardzo głodny.
<clears throat> Tak więc dzisiaj kończę już ten materiał, nie wyszło tak źle. Zjedliśmy pizzę, był McFlurry, był jeden baton słodki, więc myślę, że wyszło około 4000, może troszkę więcej, bo jeszcze było piwko i było whisky. Tak więc spoko. Teraz czekam na tramwaj i lecę do domu. Jeszcze raz dzięki, że byłeś. Do następnego. Cześć.